Szanowni Państwo, dzisiaj króciutki komentarz o dwóch rzeczach chcę powiedzieć. Pierwsza rzecz jest taka i zastanawia mnie to, jak to się dzieje, iż dwie najbardziej totalitarne na świecie dyktatury, czyli Erytrea i Korea Północna, nie weszły w operację Z W I D dziewiętnaście i nie przeprowadzają eksperymentów na swoich populacjach. Jak to się dzieje, iż tyran Isaias Afewerki i tyran Kim Jong-un, a przypominam, że już Afewerkiego parokrotnie krytykowałem na swoich filmach o Erytrei, jak to się dzieje, że ci dwaj tyrani wykazują się większym humanitaryzmem niż reszta świata i nie przeprowadzają eksperymentów na swojej populacji. Bardzo się nad tym zastanawiam. Druga rzecz to jest taka dobra wiadomość, iż siły rebeliantów Huti, czyli Ansar Allah, e, czyli kolor zielony, jak widzimy w Jemenie, e, biją e, siły e, koalicji Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów Arabskich i są blisko przejęcia pól naftowych centralnego Jemenu, a de facto będzie to oznaczało prawie że zwycięstwo w wojnie w Jemenie. Przypominam, iż rebelianci Huti są szyitami wspieranymi przez Iran, są u siebie na swojej ziemi, e, walczą, to jest de facto ich wojna obronna. Natomiast e, Arabia Saudyjska i, a, wspiera e, rząd jemeński, który się wysługuje, jest agresorem, popełnia zbrodnie wojenne na szyickiej ludności, na rebeliantach Huti. Miało nawet dojść do wybuchów e, małych ładunków nuklearnych na terenie Jemenu zdetonowanych przez siły saudyjskie, także wspieram gorąco rebeliantów Huti, życzę im zwycięstwa, oby im się udało, że to wszystko.